Prosperować w L. Pro.
Witam, ja chcę tylko powiedzieć, że nieważne, co się stanie i jak będzie, ale mnie zastanawia bardziej, jak to się stało,
Mieć nadzieję. Dobrobyt S, dobrobyt od L prosperitatem. Prosterner W padać na twarz od L prosterne.
że jak to możliwe w ogóle jest, to mnie interesuje.
Ler, brzydzenie. Prostytutko idź, prostytuować od L prostytuur.
Nie wiedziałem, że to będzie lecieć.
Prostytucja S, prostytucja od L prostitutionem.
Jak to jest możliwe, kurwa?
Prostracja S, prostracja od L prostrationem.
Bóg istnieje, naprawdę, bo
Prote SM, nadzorca od grecki protos.
jakby ja nie muszę w tym wygrywać i tak dalej, w tym waszym konkursie i w tych waszych grach, ale ja jestem najlepszy.
Protester SM, opiekun od łaciński pro. Lekarz. L protektorat.
<laughs> Jestem najlepszy, bo jakby nie ucząc się, ja to wszystko jakby wiem.
Ochrona SF, ochrona z ochrony L. Proteusz SM.
To jest tak jakby ta, nie wiem, wiedza w tych książkach starych pochodziłaby ode mnie, bo ja tak samo jakby myślałem, czyli to jest jakby dowód na,
Opiekun od L. Proteus. Chroń się idź, chronić z L proteger. Protest SF, protest z L protestationem. Protestując 2, protestować od L protestari.
no jest to jakieś natchnienie, no, na wiedzę.
Der protestant pochodzenie historyczne, nazwa nadana luteranom, którzy protestowali w 1505 roku na IL na Sejmie w Spirze przeciwko edyktowi sekty reformacji protestantyzm.
Słuchajcie, bo to już nie chodzi o żadne tam pieniądze, chodzi o to, żeby coś się zmieniło. Nie,
Protest SM, protest od protestu.
ta wiedza jest natchniona, na pewno moja.
Pra. Strata S, patrz historyczny.
Teraz, bo to mi się cały, ja to wszystko jakby wiedziałem i to nie, że się uczę, czy dowiaduję rzeczy, tylko potwierdzam to, albo napotykam cały czas na to, co sam wymyśliłem, albo jak sam myślę.
Gramatyka S. 81. Protest czasownikowy stan protestującego, na przykład. Protokół SM, protokół. Pierwszy dwukropek, dosłownie pierwsza strona książki.
I jakby
Protonoter SM, protonotariusz grecki po pierwsze i od L, notarius.
i to, i jakby jest, znaczy nie sprawdzałem pod tym kątem, ale jakby nie spotkałem się jakby z niczym, co by byłoby jakby odwrotnie, nie?
Prototyp SM, prototyp. Grecki oryginał. Protoksyp SM. Chemiczny protoksyp, grecki pierwszy i ostatni.
Żebym był w błędzie i tak dalej. To jest dziwne, nie? To mnie interesuje. Bo to też nie chcę iść w stronę tam tych odszkodowań i tak, kosztów i tak dalej, bo to jest jakby przestarzałe, mam inny sposób. No ale teoretycznie to w tą stronę. Ja całkowicie mam coraz lepszy, po prostu ja będę działał dalej, nie? Naprawdę, ja jakby nie patrzę tych terminy, tych wniosków, nie wniosków, idę inną drogą, nie? Chociaż wiem, że powinienem według tych zasad iść całkowicie jakby inaczej. No ale ja sądzę, że ten mój system i tak jest lepszy od tego systemu, tego odszkodowawczego i no, ja mam lepszy system, ale to mnie właśnie interesuje, że kurwa, bo już tyle lat i po prostu to tak szybko jakby wymyśliłem i to jest ciekawe właśnie, żeby społeczność właśnie i ludzkość w ogóle się, nie tam pieniądze, chuj z pieniędzmi, chodzi o to, żeby właśnie doszło chyba, tak mi się wydaje, że to by było fajne, tak, bo to tak jakby nie paranormalne, no to całkowicie może wszystko zmienić. Że to jakby nie z książek, nie wiem, nie? Ale jak ja sam tak będę kurwa nad tym myślał, to sobie było pierdolone w końcu, nie? Pozdrawiam.